Platforma Obywatelska proponuje prywatyzację szpitali, proponuje prywatyzację służby zdrowia, mówiąc jednocześnie, usiłując mówić wszystkim obywatelom, że to, co robi, prywatyzacją nie będzie. Tak nie jest i żadne zabiegi, żadne zaklinanie rzeczywistości przez Platformę tego faktu nie zmienią. Nawet jeżeli obiekty, nawet jeżeli grunty pozostaną na razie, póki co, w gestii, władaniu i w samorządu, to prywatyzacja usług, prywatyzacja kontraktów, kil-, najczęściej kilkudziesięciomilionowych, oznacza dla pacjenta niebezpieczeństwo, oznacza dla pacjenta niepewność, czy w każdej sytuacji, kiedy trafi do szpitala, zostanie odpowiednio y, leczony, zostanie, y, otrzyma odpowiednią opiekę. Zwłaszcza że Platforma nie proponuje jednocześnie zwiększenia nakładów na służbę zdrowia. Te zakłady w dalszym ciągu pozostaną na niewystarczającym poziomie. W związku z tym są propozycje, są propozycje pewnej wprowadzenia przez Platformę pewnych zabezpieczeń, tak aby nie każdy pacjent, który w stanie zagrożenia życia i zdrowia zgłosi się do szpitala, aby do tego szpitala musiał być przyjęty. To wszystko nas niepokoi, to wszystko wywołuje nasz głęboki sprzeciw, zwłaszcza że poprawki i sugestie z naszej strony, również podnoszone w czasie posiedzeń komisji, aby pakiet większościowy w tych nowo powoływanych spółkach pozostał w gestii samorządów, zostały odrzucone. Tak naprawdę mogą powstać całkowicie prywatne podmioty zajmujące się służbą zdrowia na majątku samorządowym.